Jak pomóc nieszczęśliwym ludziom? Zrób błąd w tekście, ludzie cieszą się, że są mądrzejsi od ciebie i zapominają na chwilę o swoim bezwartościowym życiu. On jestem dorosły, nie musisz mnie niańczyć i pokazywać wszystkiego palcem, również on, gdzie jest mój paszport. Widziałaś moje klucze? Gdzie są moje spodnie? Mam gorączkę. Ja czytający w kiblu skład preparatu do czyszczenia rur, kocham słowa. Areczek, kiedy słyszy, że Anetka wyjeżdża podczas urlopu za granicę, to ty nie robisz remontu? Ja za każdym razem, gdy idę do domu, w którym są zwierzęta, pieseczek. Idziemy w góry? Można iść. W życiu każdej pracującej kobiety pojawia się moment, w którym zaczyna rozumieć, że być może to nie utrzymanki są głupie, tylko ona. Spuściłem go z oka na minutę, a ten robopając wypluł wszystko, co zjadł i napadł na mniej zaawansowanego technologicznie przodka. Kiedy jesteś trzeciego dnia na urlopie i przyjeżdżają nowi urlopowicze, nazjeżdżali się jakby tu miejsca nie wiadomo ile było. Ktoś co robiłeś przez cały weekend? Ja zrobiłem wszystko, co mogłem, obudziłem się, wysikałem i zjadłem. Pszczoły nie tracą czasu na tłumaczenie muchom, że miód jest lepszy niż gówno. Bądź pszczołą, rób swoje i nie trać czasu na tłumaczenie się. Grażynka, już dawno ci mówiłem, kup mi normalną miskę, już nie musisz szukać, ta jest git. Nie po to jechałem pięćset kilometrów, żeby się nie wykąpać przez jakieś sinice. Dołączył do kolekcji. Dorosłość zaczyna się wtedy, gdy nie boisz się już badania krwi, tylko jego wyniku. Kiedy zrobiłaś sobie maseczkę węglową i patrzysz, ile wągrów wyciągnęła. Ta jedna osoba, która nie lubi pomidorów. Są dwa typy kotów, dawaj żreć w tej chwili. Dasz jedzonko? Proszę. Pamiętaj, masz go wyprzedzić, ale tylko trochę. Mówię wam, to jest wspaniałe, kiedy lądujecie na człowieku, a on staje się taki szczęśliwy. A teraz rzuć w nie pająkiem i nagrywaj. Co robisz w wolnej chwili? W jakiej? No w wolnej, czyli gdy nie jesteś zajęty pracą, nie rozumiem pytania. Oczekiwania na lato, rzeczywistość. Wstając po południu oszczędzasz kasę, którą wydałbyś na śniadanie.
Mały ja, kiedy niechcący nacisnąłem przycisk internet na telefonie Siemens mojego ojca. Jak wielkim jesteś szczęściarzem? Ja? Masz kota czy psa? Nie wiem. Trzęsienie ziemi, burza z piorunami, dwa kościotrupy biją się na blaszanym dachu, wieczko puszki z żarciem. Kichający stary, strzały z broni palnej, silnik odrzutowy. Ona jak będziesz w sklepie, to kup młodą kapustę. On w sklepie. Kiedy masz zwierzaka i chcesz wybrać kolor nowej kanapy. Kiedy ktoś grilluje na gazie zamiast na węglu jak człowiek, bez sumienia, bez ambicji, bez honoru. Tymczasem w niebie, czy byłeś dobrym pieskiem? Kochałem ludzi, broniłem ich domu, bawiłem się z nimi, a czy ty byłeś dobrym kotkiem? Siedzisz na moim fotelu. Mój klakson działa tylko wtedy, kiedy wrzucisz nowy odcinek. Gdy dotrze do ciebie, że gumki do ścierania powoli umierają za błędy, które popełniasz. Ja, kiedy pytam każdego, jak chce wypieczoną kiełbę, karkówkę, po czym każdą robię tak samo. Podjęłam decyzję, zniszczę wasz dom. Gdy w końcu zrozumiałeś, że sukces osiąga się nie ciężką pracą, ale znajomościami i układzikami z innymi. Problem i po problemie. Czemu szczęście jest tak ulotne? Bo szukasz go w przyszłości, a nie w teraźniejszości. Szef kuchni, zrób mi winegret na szybko, ja jak mam zrobić, skoro robię pyr ziemniaczane, odcedzam zupę, kroję cebulę, myję sałatę i wydaję bloczki. W międzyczasie. Kiedy odwiedzasz kogoś, kto ma klimatyzację ustawioną na tryb Alaska. Tata, powinieneś odkładać pieniądze na przyszłość, przyszłość. Podwójne łóżko królewskie przesada? Wyobraź sobie, że zakładasz prześcieradło z gumką i zsuwa się z przeciwległego rogu, więc musisz wezwać Ubera na drugą stronę łóżka. Właśnie dlatego należy myć owoce. Kiedy po całym dniu zdejmiesz stanik. Ciocia Krysia po potrójnym tapirze na osiemdziesiątce babci Stasi. Życie jest piękne, ale nie twoje akurat. Mam ochotę kupić sobie coś drogiego, może gofra? Kiedy po całym weekendzie imprezowania wstajesz w poniedziałek do roboty i patrzysz na swoje marne odbicie w lusterku.
Kiedy jesz zdrowo od piętnastu minut i nadal nie widać efektów. Chciałbym zagrać w grę zwaną drzemkowa ruletka, biorę drzemkę i nie ustawiam budzika, ile będę spał. dwadzieścia minut czy cztery godziny? Nikt nie wie, kręci mnie to ryzyko. Kiedy obok przechodzi znajomy, ale nie chcesz się z nim przywitać, wow, ale ten zablokowany ekran jest interesujący. Kiedy ty i twoja przyjaciółka dostałyście się do dwóch różnych klas. Ja po zrobieniu jednej z dwudziestu rzeczy, które miałem dzisiaj zrobić. Kiedy zamierzałeś wyjść z domu, ale słyszysz, że ktoś idzie na klatce, zaczekam. Kiedy próbujesz dobrze bawić się na imprezie, ale przypomnisz sobie, jak smutno wyglądał twój pies, kiedy wychodziłeś. Czujesz w ogóle smak jedzenia, jak tak szybko jesz? Od tego jest bekanie. Kiedy mamę wyjedzie w delegację, a tata brzydzi ci się zmienić pieluszkę. Kiedy kupisz swojej dziewczynie żelka. Kiedy masz dwadzieścia jeden lat i budzisz się po całej nocy picia. Kiedy podczas kłótni powiesz coś, czego nie powinieneś mówić. Litera L w słowie kobieta oznacza logikę, którą kieruje się płeć piękna. Twój alarm uruchomi się za dwie godziny i siedemnaście minut. Kiedy próbujesz ostrzec swojego właściciela, że wiewiórki z ogrodu planują go zabić, a on tylko krzyczy na ciebie, żebyś przestał szczekać. Kiedy już mieliście się zwijać do ciebie na chatę, ale każda kolejna piosenka to jej piosenka. Jako następną sztuczkę pokażę, jak w magiczny sposób znajduje się na dłoni tego oto mężczyzny. Nienawidzę, kiedy muchy pocierają o siebie tymi swoimi małymi łapkami, co ty niby planujesz, gównożerco? Żyjesz przecież tylko trzy dni. Kiedy już leżysz w łóżku i nagle dostaniesz powiadomienie na telefonie. Napisz, czy leżysz już w łóżku.